Witamy Państwa na kanale Ckultura i tym razem będziemy rozmawiać na tematy ekonomiczne, a dokładnie na temat historii ekonomii, historii nurtów ekonomicznych, ale zaczniemy przede wszystkim od spraw, nazwijmy to bieżących, czyli jest z nami pan Tomasz Cukiernik, autor właśnie książki Wolnorynkowa koncepcja państwa, ale też pan Tomasz Cukiernik zajmuje się tematyką związaną z Unią Europejską, mianowicie z tymi przepływami pieniężnymi. Ostatnio jest właśnie to zamieszane związane właśnie z tymi pieniędzmi dla Polski. I moje pytanie jest takie, czy my jesteśmy rzeczywiście tak uzależnieni od tych dotacji z Unii Europejskiej?
W tym momencie, jeśli sytuacja wygląda w ten sposób, że są pewne powiązania już od lat narosłe tak naprawdę i ta relacja między Polską a Unią Europejską tak wygląda, że ta cała biurokracja już stworzyła cały ten system poboru tych pieniędzy, prawda? No to w tym sensie jak najbardziej jesteśmy uzależnieni od dotacji unijnych. Bo jeśli nagle one przestaną istnieć, to cały ten system po prostu upadnie. Ci, ci wszyscy biurokraci, ci urzędnicy, którzy zajmują się i rozdzielaniem do tych pieniędzy, ale też nawet firmy prywatne, którą się, które się choćby zajmują doradzaniem e, przy dla firm i dla, choćby dla samorządów e, przy braniu dotacji, czyli doradzają przy e, różnych projektach, projektach dotacji unijnych, e, po prostu no, nie mieliby co robić, nie mieliby gdzie pracować, więc to wszystko by padło.
Ale
Więc w tym sensie Polska jest uzależniona od dotacji unijnych jak najbardziej.
czy w takim razie, bo były takie propozycje, były, były takie głosy, można by powiedzieć, w samej Unii Europejskiej, że ze względu na właśnie blokady ze strony Polski co do, co do no, tych spraw politycznych teraz, to mm, propozycja jest taka: usunąć Polskę i Węgry i działać poza tymi dwoma krajami. Czyli jest jakby taki kierunek z, w celu wypchnięcia Polski i Węgier jako tych, którzy przeszkadzają.
Dobrze, tylko że pierwsza rzecz to jest, o którą musimy zapytać, to w takim razie co z naszą składką, tak? W tym roku to jest około dwadzieścia pięć miliardów złotych. To nie są małe pieniądze. Więc skoro, skoro w jedną stronę, to i w drugą stronę, więc to powinno być pierwsze pytanie naszych polityków. Oddaj, w takim razie nie przestajemy płacić składkę unijną. I, i, i co dalej, tak? Oczywiście dla Polski optymalnym rozwiązaniem byłoby z jednej strony niebranie tych pieniędzy dotacyjnych i upadek tej całej biurokracji, o której mówiłem przed chwilą, a z drugiej strony również niepłacenie składki, bo yy, jeśli połączymy te dwie rzeczy, to okaże się, że mamy znacznie więcej pieniędzy yy, w, w budżecie, bo przecież budżet też choćby współfinansuje pieniądze, projekty dotacyjne współfinansowane przez Unię Europejską, bo jak wiemy, te wszystkie projekty unijne to nie są tak naprawdę unijne projekty, tylko Unia je częściowo współfinansuje, częściowo. Więc te pozostałe pieniądze to są pieniądze krajowe, więc nie możemy też o tym zapominać. I, i to są zarówno pieniądze, które idą z budżetu państwa, jak i pieniądze beneficjentów tych, tych dotacji, więc, więc nagle się okaże, że mamy, że mamy znacznie więcej pieniędzy, tak? I
No właśnie, bo jest, jest, przepraszam, że przerwę, bo jest prowadzony, jest ten spór, który trwa już, można powiedzieć, że od samego zarania. I mianowicie jedna strona mówi, że Unia Europejska zalewa nas tym dobrobytem, czyli tymi pieniędzmi, dzięki którym możemy prowadzić różne projekty, nie wiem, budować drogi, mosty, ale też inne rzeczy. A z drugiej strony jest drugi obóz, który mówi, że tak naprawdę Polska nie korzysta, tak jak mówi pierwsza strona, na tych dotacjach unijnych, że to nie jest tak, że my więcej dostajemy niż wpłacamy do składki, że często te projekty są unijne nietrafione i powodują nawet upadek polskiej gospodarki, upadek pewnych gałęzi gospodarczych. Jaka jest prawda? Czy rzeczywiście dostajemy więcej niż wpłacamy?
tak.
Że to można policzyć.
Jeśli, oczywiście, jeśli chodzi o same transfery między budżetem Unii Europejskiej a budżetem Polski, to na tym jak najbardziej zyskujemy i to zyskujemy dwa procent, dokładnie wiadomo ile zyskujemy, około dwa procent P K B Polski, bo wpłacamy, nasz, nasza składka to jest około, około jeden, nawet już ponad będzie jeden procent P K B. Natomiast otrzymujemy w ramach dotacji unijnych, są to kwoty rzędu trzech procent P K B. Czyli, czyli jakby bilans przepływów finansowych pomiędzy budżetem Polski i budżetem Unii Europejskiej to jest dwa procent P K B Polski na plus. Tylko że z tego, że istnieją dotacje unijne, wynikają różnego typu problemy i to jest to właśnie, o czym przed chwilą powiedziałeś, czyli choćby to, że ingerencja urzędnika w rynek powoduje zniszczenie de facto rynku, zniszczenie, zniszczenie pewnych mechanizmów rynkowych, i, ale nie tylko, bo okazuje się, że wiele projektów unijnych współfinansowanych przez Unię Europejską, w szczególności jeśli, jeśli, jeśli chodzi o projekty realizowane przez samorządy, to jest tak, że najpierw jest to projekt, który jest znacznie wyższy, znacznie droższy, jest, drożej jest realizowany niż gdyby go zrealizować na zasadach rynkowych, a potem się jeszcze okazuje, no już nie mówiąc o tym, że musi, musi samorząd tego dopłacać, przez to samorządy się bardzo zadłużyły, odkąd weszliśmy do Unii o, o jakieś czterysta procent wzrosło zadłużenie samorządów polskich. No i do, na dodatek potem się okazuje, że niejednokrotnie różne projekty realizowane przez samorządy niekoniecznie są nam potrzebne, a, a mimo to, nawet jeśli nie są potrzebne, to musimy je utrzymywać. I to, i to już do tego już rzadko się zdarza, że Unia daje pieniądze na, no na przykład samorząd buduje jakieś muzeum.
A no, na przykładzie czego?
Tu w szczególno-, w szczególności na, na Śląsku to jest dość popularne, to znaczy likwidowane są właściwie przez wiele lat, powiedzmy ostatnich, przez ostatnie powiedzmy dziesięć piętnaście lat, likwidowane były kopalnie, na miejscu kopalni budowano muzeum, które było współfinansowane z dotacji unijnych, po czym taki samorząd w kolejnych latach musi utrzymywać to, to muzeum. Mało tego, w, w związku z tym, że, jest, że są to pieniądze z Unii, to dan, dana gmina nie może na przykład w, realizować jakichś imprez na przykład w tym, w tym muzeum, które byłyby biletowane. I przez pięć lat nie może, nie może mieć żadnych tak naprawdę dochodów, tylko musi w całe, całe istnienie tego muzeum musi utrzymywać ze swoich pieniędzy.
No, można powiedzieć, że tutaj mamy do czynienia z pewnym, pewną ingerencją w gospodarkę i możemy płynnie jakby przechodzić do czasów też przeszłości, ale też teraźniejszości, a mianowicie dotknęliśmy problemu górnictwa i po osiemdziesiątym dziewiątym roku właśnie górnictwo nie zostało dotknięte niewidzialną ręką rynku.
No, górnictwo to jest właściwie przykład złego zarządzania albo bardzo złego zarządzania przez państwo, całą branżą, bo niestety dlaczego, nie, dlaczego do tego doszło? Dlaczego mamy taką złą sytuację w górnictwie? Właśnie dlatego, że górnictwem zajmuje się państwo. Główny problem z górnictwem w Polsce polega na tym, że branża nie została sprywatyzowana i nie została tak naprawdę urynkowiona. W, w, w tych pozostałych kopalniach tak naprawdę w tej chwili pozostało, jeśli chodzi o kopalnię węgla kamiennego oczywiście, pozostało mniej więcej jedna trzecia kopalni, już dwie trzecie kopalni już zostały zlikwidowane od roku dziewięćdziesiątego w Polsce, więc te, co pozostały, no to one, one tylko w pewnym sensie działają na zasadach rynkowych, a Dzieją się tam różne rzeczy. W...
No właśnie tutaj się zapytam o te mafie węglowe, bo w związku z tym, że jesteś z Górnego Śląska, to jest Ci to temat właśnie górnictwa na pewno bardzo bliski.
No...
Na czym polegało, bo jest właśnie to określenie mafia węglowa, tam sprawa Barbary Blidy i mafia węglowa.
Mhm.
Czy jak powstały te mafie węglowe? Na czym to polegało?
To znaczy, nie, nie, nie będę tutaj mówił o Barba- Barbarze Blidzie konkretnie, natomiast
Nie, ale, ale właśnie tutaj się nasuwa, z mafią węglową jest akurat to nazwisko w pewien sposób kojarzone w przestrzeni publicznej.
w, to znaczy tak, jeśli chodzi o tak zwane mafie węglowe, to, to przede wszystkim ich istnienie było możliwe dlatego, że ten sektor pozostał państwowy. I o co chodzi? Właściwie no, mafia węglowa korzystała na tym jakby z dwóch stron. To znaczy, po pierwsze były to spółki, które były przyklejane do kopalni, które tak naprawdę pośredniczyły w, w zakupach kopalni czy, czy spółek węglowych, państwowych spółek węglowych, czyli tak naprawdę nic nie robiły, tylko pośredniczyły, zwiększały, po prostu dokładały marżę do ceny zakupu sprzętu, maszyn, wszystko, co potrzebuje tak naprawdę kopalnia do funkcjonowania. A z drugiej strony to samo robiono w, w kwestiach sprzedaży węgla po prostu. Czyli również sprzedawano węgiel, kopalnia sprzedawała taniej i oni brali po prostu prowizję od sprzedaży i tak to, i tak, tak to funkcjonowało, czyli kopalnie były drenowane jakby z dwóch stron.
Prowizję od sprzedaży. Ale czy w takim razie można było kupić węgiel bezpośrednio w kopalni? Bo ja się spotkałem z taką opinią, z opinią, że nie można było.
To, to też ciężko jednoznacznie powiedzieć z tego względu, że to w różnych okresach bardzo różnie wyglądało i też mieliśmy eksperyment, właściwie no, nawet dwa eksperymenty, bo i kopalnia Bogdanka, która została sprywatyzowana i, i, i to z sukcesem. Teraz znowu została tak naprawdę, znowu jest państwowa w, przez pewne tam powiązania kapitałowe. Czy, czy choćby w kopalnia Silesia, która została sprzedana prywatnej firmie z Czech, tak? No ale także trudno to uogólniać, jeśli o to chodzi w górnictwie.
Bo jeżeli chodzi o samą prywatyzację, to jeden z tych takich argumentów ku temu, żeby nie prywatyzować kopalń, było to, że przyjdzie zagraniczny inwestor, a czyli zagraniczna firma, która kupi te kopalnie i następnie zamknie je, ponieważ ma swoje na przykład, nie wiem, w Niemczech. I bo taki proceder na, przy, na przykładzie tych yy, cukrowni, gdzie niemiec, niemieckie firmy powykupywały te polskie cukrownie, następnie je poz, pozamykały i Polacy zaczęli, musieli kupować cukier z Niemiec. Czy nie ma tutaj takiej obawy?
No nie, nie, nie wydaje mi się, żeby była taka sytuacja z, z kopalniami, tym bardziej, że było, no tak, Po, po części, bo, bo częściowo te cukrownie funkcjonują jako niemieckie na przykład, tak?
Ale z cukrowniami była.
Więc to nie do końca tak było, bo, bo one funkcjonują jednak.
Była taka mapa, gdzie właśnie był, był pokaz, gdzie było pokazane ilość cukrowni przed prywatyzacją, ilość po, tam spadło chyba o ponad, ponad połowę.
Być może po prostu... Ta, tak, to, to prawda, oczywiście, że tak, ale tak jak mówię, w cukrownie, które zostały do tej pory, no w tej chwili mamy cukrownie, które są w rękach niemieckich po prostu i one normalnie funkcjonują, przynoszą zysk, płacą podatki i tak dalej, i tak dalej, więc to jest, jest ten proceder, o którym mówisz, ale to nie do końca tak jest, nie? Bo to częściowo jest tak, częściowo jest inaczej. To jeśli chodzi o kopalnię, to moim zdaniem być może część kopalni zostałaby zamknięta, być może części kopalni się nie opłaca po prostu wydobywać węgla, to powinny, powinny takie kopalnie zostać zamknięte jak najbardziej. Ja nie jestem za tym, żeby utrzymywać kopalnie, do których trzeba dopłacać, tak? I prywatny właściciel wie, czy mu się to opłaca coś, coś robić, czy mu się nie opłaca. I wtedy, wtedy takie zamknięcie kopalni by miało sens. Natomiast w tym momencie, jeśli kopalnia jest państwowa, to tak naprawdę nie wiemy, czy ona by potrafiła funkcjonować na wolnym rynku, czy nie. I mimo tego kopalnie są zamykane.
Ale mamy tutaj do czynienia obecnie z tym interwencjonizmem w krajach zachodnich. Na przykład Niemcy dotują swój, nie wiem, no na przykładzie, już skaczemy trochę na, na tych gałęziach przemysłu, ale mówimy tutaj o stoczniach. Dotują stocznie swoje i następnie mamy stocznie polskie, które upadają. Ze względu na to, że Niemcy są dotowani, Polacy są, są albo nie są. Na przykład część sprywatyzowana i na przykład te stocznie zaczęły padać, tak?
No dobrze, jeśli, jeśli Niemcy dotują, no to to jest ich problem, tak? To, to jest strata niemieckich podatników i tyle, no.
No ale mają w takim razie przemysł stoczniowy, a my nie mamy.
Ale przemysł to...
Mają, mają górnictwo, a my, a, a my mamy upadające górnictwo.
Przem... No, w Niemczech też górnictwo zostało w większości zlikwidowane, a co do, co do stoczni, to ze stoczniami była identyczna sytuacja jak, jak z kopalniami w tej chwili. Stocznie były państwowe. Stocznie były państwowe, więc tak naprawdę też nie, do, nie wiadomo było, czy one by funkcjonowały jako prywatne dobrze, czy źle. Być może by funkcjonowały dobrze, tylko do tego nie doprowadzono. Jak sobie dobrze działają prywatne stocznie jachtowe polskie, tak? Eksportują jachty na cały świat i, i to jest jedna z, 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 no, z takich znanych, znanych branż, które polskich, która, która, znana marka polska właściwie w branży, która dobrze funkcjonuje, która przynosi dobre zyski. Być może rzeczywiście, być może te państwowe stocznie, gdyby je sprywatyzować, by działały, a być może by się ich nie opłacało, bo, bo nie byłyby dotowane, ale to lepiej dla podatników polskich, żeby nie były dotowane.
Chciałbym tylko nawiązać do, bo tutaj mamy pewien taki, prowadzę taką dyskusję, żeby wyciągać na pewne tematy, które są niezwykle istotne i też w dyskursie publicznym powstaje wiele mitów. I tutaj bym wrócił właśnie do tej kwestii między konkurencją między dużym państwem, takim jak Niemcy, którzy dotują te, te, ten swój przemysł, i polskim. I obawa, obawą jest to, że na przykład taki kraj jak Niemcy, jemu jest lepiej, żeby na przykład w Polsce prowadzić prywatyzację, bo w tym momencie wykańczamy tą konkurencję rodzimą i w Polsce tak naprawdę nie ma, nie, nie będzie przemysłu, nie przemysłu, przemysłu ciężkiego, właśnie tego górnictwa, czy, to gór, czy, czy mówimy o węglu kamiennym, czy innym, a wszystko będzie, będzie trzeba kupować właśnie z zewnątrz, z innych krajów.
No, no nie, nie do końca tak jest, bo tak jak ci podałem te przykłady, no właśnie jest tak, że je...
To jak jest? Ale sto, stocznie jachtowe to są malutkie stocznie. To nie, to nie jest tak, że to jest stocznia, gdzie zatrudnia się dziesięć tysięcy ludzi czy więcej.
no, no oczywiście, oczywiście, ale ich jest wiele, ale ich jest wiele, to nie jest jedna stocznia jachtowa, tak? Więc, yy, więc nie, nie mamy się na niczym skupiać.
To mamy się skupiać na takich malutkich, malutkich branżach. Mhm.
Państwo się nie ma na tym skupiać. Państwo ma pozwolić działać. Państwo ma pozwolić prywatnym firmom działać, prywatnym właścicielom działać. I nie, nie nękać ich podatkami, tak? Nie nękać ich beznadziejnymi, szkodliwymi regulacjami. I one się wtedy rozwiną. Jak się rozwinęła branża transportowa w Unii Europejskiej? Właśnie, te, właśnie dlatego, że, że pozwolono jej się rozwinąć, tak? I, i, i właśnie dzięki temu, że państwo się nie wtrącało, a zaczęli działać dzięki wspólnemu rynkowi unijnemu, zaczęli działać polscy przedsiębiorcy, tak? Więc, więc tu jest problem taki, tylko że problem jest taki właśnie, bo ty mówisz o tych dotacjach niemieckich, że skoro jesteśmy na tym wspólnym unijnym rynku, to powinno być równe prawo dla każdego, tak? I jeśli mamy taką sytuację, że Niemcy mogą dotować, a inni nie, no to, to już jest naruszenie, naruszenie tej, tej równości konkurencji. Zresztą tak samo jak dotacje, które dotacje dla, dla firm unijne, istnieje, samo istnienie tych dotacji powodują ingerencję w rynek, powodują, że jedna firma dostaje pieniądze, a druga nie. Jest, powodują, że jest, mamy nieuczciwość konkurencji na rynku w takiej sytuacji. Więc, więc, ale, ale mało tego, że Unia to wszystko finansuje i Unia powoduje tą, tą nieuczciwość konkurencji, to nasi, nasi politycy sami tak naprawdę od samego, od samego, samej zmiany ustrojowej, tak, w, do, prowadzi, działali w ten sposób, żeby Na niekorzyść tak naprawdę polskich firm, a z drugiej strony uprzywilejowując firmy zagraniczne, zagranicznych inwestorów, na przykład tworząc tak zwane specjalne strefy ekonomiczne, czy które, które tak naprawdę w głównej mierze, oczywiście tam jakieś firmy polskie też na tym korzystały, ale w głównej mierze to było wszystko skierowane do, do, do dużych inwestorów zagranicznych i jakby na starcie, pomijając fakt, że w dziewięćdziesiątym roku żadna firma polska nie miała żadnych pieniędzy, a, a oni mieli od razu pieniądze, więc tu już była nie, nie, nierówność konkurencyjna w tym momencie, a polskie władze jeszcze dorzuciły do tego choćby właśnie te specjalne strefy ekonomiczne, które, gdzie inwestowali zagraniczni przedsiębiorcy i dodatkowo zyskiwali na tym, że nie płacili podatków przez ileś lat, a jednocześnie polscy przedsiębiorcy musieli wszelkie podatki płacić i, i, i byli cały czas przez urzędy skarbowe gnębieni. Więc tu mamy tą nieuczciwość i brak, brak równej możliwości, równej i uczciwej konkurencji na rynku. I to, jak widzimy, wynika zarówno z, z tego, co robi Unia Europejska, jak i z tego, co robią urzędnicy polscy, politycy polscy. Więc, więc z jednej i z drugiej strony to jest sprawa ingerencji w rynek. Ingerencji w rynek ze strony urzędnika. Czy to urzędnika z Brukseli, czy urzędnika z Warszawy, to już jest mała różnica.
Czyli można powiedzieć, że obecna Unia Europejska to już nie jest taka strefa wolności gospodarczej, jak nam się mieniła jeszcze przed wejściem i tak naprawdę była tą Europą sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie właśnie panował wolny rynek? Jak dużo się zmieniło, może tak?
Unia Euro... Unia, Unia Europejska przede wszystkim nie była nigdy wolnorynkowa, choćby w tym zakresie, w, kiedy w, w zakresie handlu zagranicznego, ponieważ Unia Europejska wewnątrz, wewnątrz utworzyła wolną strefę, strefę wolnorynkową, natomiast na zewnątrz jest ogrodzona murem celnym, jeśli chodzi o różne branże i oczywiście w najgorszej sytuacji jest rolnictwo.
Tak.
I, i, i także z jednej strony mamy jakby wol, niby mamy to, tę wolność, wolny przepływ ludzi, towarów, usług i kapitałów, natomiast na zewnątrz już to tak nie wygląda, więc to od samego początku tak nie wyglądało. Tu dobrym przykładem jest choćby Nowa Zelandia, która, która ponad pięćdziesiąt procent swojego eksportu wysyłała do Wielkiej Brytanii, a kiedy w siedemdziesiątym trzecim roku Wielka Brytania weszła do E W G, to na, nagle z dnia na dzień Nowa Zelandia została na lodzie, bo E W G zamknęła jej granice. <laughs> Dla, no, dla nowozelandzkich towarów zostały za, zamknięte granice brytyjskie, tak? Czyli całej E W G, ale tu chodziło o Wielką Brytanię.
Mhm.
I, i Nowa Zelandia bardzo źle to odczuła gospodarczo wtedy. I to, to już widzimy, że, że to nie jest czempion wolnego rynku, tak? Natomiast dochodzi do tego też, dochodzą do tego takie rzeczy, jak na przykład to, że tak naprawdę rynek usług w Unii Europejskiej nie, nie do końca jest wolny. Przykładem, a, a to, co jeszcze w ostatnich latach się robi, jeszcze bardziej to pokazuje. Na przykład właśnie ten pakiet mobilny, czy, czy kwestia przemieszczania się pracowników, delega-, delegacji pracowników, pokazuje, że w imię, czy choćby teraz najnowsza rzecz, sprawa płacy minimalnej na poziomie unijnym, to wszystko w tej chwili pokazuje, że jakieś lobby, które, któremu się wolność nie podoba, idzie do, do jakiegoś urzędnika unijnego i oni sobie potem tam usta- ustalają nową dyrektywę, która, która z wolnym rynkiem nie ma nic wspólnego. Tak, ten pakiet, pakiet mobilności właśnie, tak, tak to wygląda.
To ten to, to tak wprowadźmy dobrobyt dyrektywą, tak jak ustawą, tak?
Tu nie chodzi o, o, o wprowadzenie do, dobrobytu, tylko chodzi o to, że, że utrudnia się prowadzenie działalności gospodarczej konkurencji po prostu. Więc jeśli, jeśli przewoźnikom z Francji i z Niemiec nie podoba się to, że Polacy przejęli znaczną część rynku transportowego w Unii Europejskiej, to wtedy idą do Brukseli i załatwiają swoje sprawy po swojemu, tak?
Ale tutaj się nie zgodzę, bo na przykład mój ulubieniec, towarzysz Szumlewicz, jest jak najbardziej za tymi propozycjami, o których mówiliśmy przed chwilą. Właśnie on jest właśnie tym, że dyrektywą dobrobyt, ustawą wprowadzić dobrobyt, że no przecież my nie różnimy się niczym od takich Francuzów czy Niemców, no pracujemy tak samo ciężko. Dlaczego mamy zarabiać mniej od nich? Być jakąś nieuczciwą konkurencją.
No ale no, o takich głupotach to nawet nie ma co wspominać ani to opowiadać, bo to w ogóle szkoda słów.
Hmm? Ale to się wydaje, że to są głupoty, ale te głupoty powsta- coraz częściej są powtarzane i one wchodzą do pewnego dyskursu y, publicystycznego i za niedługo, ja nie wiem, no może miejmy nadzieję, że tak nie będzie, ale staną się prawdą i, i to, co my mówimy, to, o czym mówimy, jakie my mamy stanowisko, będzie traktowane właśnie, to nie, to jakieś głupoty wolnorynkowe. Zresztą tak jest już teraz.
No to na tym polega komunizm.
No właśnie. Na dzisiaj to wszystko. W następnym nagraniu porozmawiamy na temat naszej transformacji ustrojowej, gdzie jest też na ten temat w mniejszej książce. Polecamy wolnorynkową koncepcję państwa Tomasza Cukiernika.